Już ponad 2 miesiące czekamy na to, by otrzymać sygnał o możliwości podpisania umowy, bo już w połowie lutego wszystkie potrzebne dokumenty, które są kompletne, trafiły do ministerstwa. Stąd przy okazji wyrażę zdziwienie, że minister infrastruktury mówi, że jakakolwiek zwłoka powstała po stronie samorządu województwa, a tymczasem 2 miesiące bezproduktywnie, bezczynnie czekamy na podpisanie umowy na budowę obwodnicy Drezdenka. Wypowiadają się w tej kwestii osoby, instytucje, które w żaden sposób nie uczestniczyły w tym procesie ubiegania się o te środki. Myślę przede wszystkim o wojewodzie, bo ten projekt i wniosek składaliśmy bezpośrednio w ministerstwie. No, sami podjęliśmy, samorząd województwa, decyzję o tym, by realizować te właśnie projekty budowy obwodnic na drogach wojewódzkich. Dopiero po fakcie prawdopodobnie wojewoda się dowiedział o tym, a tymczasem słyszymy, że to rząd, być może wojewoda podjęli decyzję o budowie tej inwestycji, no więc przy okazji wyjaśniam, to jest decyzja samorządu województwa, nasze środki z budżetu województwa. Zadanie będzie realizowane przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, który jest instytucją samorządu województwa, a teraz czekamy tylko na podpisanie umowy. Powtórzę, od ponad 2 miesięcy wszystkie kompletne dokumenty do podpisania umowy leżą w Ministerstwie Infrastruktury w Warszawie. Nie wiem, dlaczego pan minister Adamczyk szukał ich tutaj u nas w naszym regionie.
Miesiąc temu mieliśmy wizytę pana ministra Adamczyka w powiecie strzelecko-drezdeneckim. Razem z nim zjechała cała masa polityków PiS-u, nawet takich, których nie widujemy i nie widywaliśmy nigdy w tym rejonie. I wszyscy z troską pochylali się nad obwodnicą Drezdenka. Otóż tej troski zabrakło do tego, żeby wyciągnąć z szuflady dokumenty, które już 2 miesiące temu zostały wysłane przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, wyciągnąć długopis i podpisać decyzję, podpisać papiery, które umożliwią rozpoczęcie procedury przetargowej. To jest bardzo duży przetarg, przetarg międzynarodowy. W związku z tym im szybciej go zaczniemy, tym szybciej ruszą prace na obwodnicy Drezdenko. Nie rozumiem postępowania pana ministra, nie rozumiem też postępowania pana wojewody, który tylko udaje, że zabiega o to, żeby ta obwodnica powstała, a mam wrażenie, że robi wszystko, żeby ona nie została zrealizowana. Województwo jest gotowe, Zarząd Dróg Wojewódzkich jest gotowy, mieszkańcy na to czekają. Panie ministrze, drogi Andrzeju, bardzo proszę, im szybciej, tym lepiej, podpisuj te papiery.
To Zarząd Dróg Wojewódzkich składał ostatecznie wniosek do ministra jako realizator inwestycji.
A nie było żadnej opieszałości. Tutaj były terminy wszystkie dochowane w minimalnych parametrach, czyli tych, które ustawowo są przewidziane dla decyzji administracyjnych i dla korespondencji z ministerstwem. A ponad 2 miesiące temu zostały przesłane do ministerstwa. Miesiąc temu był tu minister i chyba z wiedzy, którą dysponował, nie miał świadomości, że te dokumenty są w ministerstwie i wywołał temat, że on oczekuje dokumentów. No, trudno oczekiwać czegoś, co się już ma. W związku z tym nadal czekamy na decyzję ministra, polegającą na tym, że podpisze projekt umowy, który sam przecież przygotował i przysłał nam do akceptacji. No i będziemy procedowali dalej, czyli Zarząd Dróg Wojewódzkich będzie miał zielone światło do tego, żeby rozpocząć inwestycje.